Aha, ja tu. Ja tu? Czy tu? Czy tu?
Ty tu.
Ja tu? A ty tu. Dzień dobry. Cześć.
Cześć.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii kulinarnej Centrum Smaku. I dzisiaj znowu jesteśmy z Sylwią i Sylwia ma dla mnie chyba jakieś wyzwanie dzisiaj.
Tak, wiesz co, ostatnio mnie zaskoczyłaś ryżem, <laughs> resztkami warzyw. To ja dzisiaj Ciebie zaskoczę kalafiorem. Potrzebuję różyczki, a Ty masz za zadanie zrobić coś z tą całą resztą liście, końcówki tutaj kalafiora.
Okej.
Także działamy?
Jasne.
Tak?
Tak, już mam pomysł.
Ja, a ja robię różyczki zapiekane z warzywami, z marchewką i pietruszką.
Super, smacznie będzie pewnie.
I czekamy, co nam wykombinuje Katarzyna.
Dobrze, to zaczynamy. Najprościej mi będzie z takich resztek, bo one są, mm, one są generalnie w dobrym stanie, no są troszeczkę pod, podwiędłe, ale y, to będzie super baza do, do zupy.
Mhm.
Więc ja sobie wykorzystam to. Tutaj mam dwa ziemniaczki, więc może jednego wykorzystam. E,
Podzielę się, dam Tobie trochę różyczek kalafiora.
tak, to możesz mi parę dać. E, tu jest, mam seler. Mm, będziesz potrzebowała pietruszkę, czy mogę kawałek pietruszki wziąć do zupy?
Możesz, możesz oczywiście.
E, I tutaj, słuchajcie, kto, komu się nigdy taka rzecz nie przytrafiła, niech podniesie rękę, ale czasami nam się zdarza, że no, zostają nam takie resztki pietruszki, które po prostu są no, niedopilnowane, bo nie są, nie są włożone odpowiednio wcześnie do wody, więc tą pietruszkę, z tą pietruszką też sobie dzisiaj poradzimy jakoś. Też ją dodamy do zupy.
Słuchaj, to trzeba wykorzystać. Mam kalafiora już przygotowanego. Przygotujemy bazę mm, przyprawy. Będzie to sól, pieprz i dajemy olej.
A to wszystko, to wszystko pójdzie jako, jako baza, więc zacznę od krojenia i nie musi to być jakoś ładnie pokrojone, bo to wszystko będzie później zmiksowane.
Tak jak wcześniej mówiłam, z soli, z pieprzu, z papryki. Weźmiemy, polejemy nasz kalafior.
I wymieszamy.
Można by sobie zostawić do barwienia jajek na Wielkanoc, tylko to trochę, trochę daleko.
Trochę jest czasu.
Więc, ale,
Ale w okresie wielkanocnym oczywiście można to wykorzystać, Kaśka.
ale słuchajcie, i tak, i tak mieszkamy w... To jest duży plus mieszkania, mieszkania na wsi, ponieważ zawsze, zawsze te resztki jedzenia y, mogą być spożytkowane też przez, y, przez zwierzęta. Y, Sporo osób ma komposty w domu, więc i tak mam wrażenie, że, że my na wsi tej, tej żywności marnujemy w sumie bardzo mało.
Tak, oczywiście. Troszkę mniej na pewno. Mhm. Też mi się tak wydaje, wiesz?
Także nasz filmik właściwie co? Jest dla mieszczuchów chyba, tak?
Tak, staramy się. <laughs> Chociaż nie obrażajmy też mieszczuchów, bo czasami ktoś się na nas obrazi, tak?
No wiem, wiem. Ja do swojej zupy oczywiście daję cebulę i tutaj ta cebula też z racji tego, że będzie miksowana z resztą warzyw, jest po prostu tak posiekana. O.
A ja akurat tak przygotowany kalafior tutaj, co jest, yy, przygotuję jeszcze do tego marchewkę i pietruszkę. Tutaj będziemy mieli troszkę bardziej yy, na ostro, bo jest papryka chili, a marchewkę z pietruszką zrobimy na słodko. Co ty na to, Kasia?
Bardzo, w ogóle nie wiem, nie wiem jak dla Ciebie, ale dla mnie ogromnym zaskoczeniem była pieczona pietruszka, która właściwie smakuje jak zupełnie inne warzywo, właśnie z piekarnika. Także też, też się cieszę, że będę mogła tego, tego spróbować.
Spróbować. Mhm.
Czosnek. Czosnek na zdrowie w dzisiejszych czasach.
Bardzo nam się przyda, tak?
Tak, i ja wezmę czosnek do zupy i dam trzy ząbki.
Czosnek. Zwolenniczką właśnie zup, zup krem. Różnych, naprawdę. Wszystkie warzywa można. A ja teraz zrobię drugą bazę, bardziej na słodko. Będzie ona z miodem, odrobiną soli.
Pieprzem i dodamy trochę przyprawy kurkumy.
A ja w moim garnuszku podsmażam sobie cebulę <clears throat> na oliwie. Właściwie każdą zupę, oprócz rosołu, <laughs> zaczynam dokładnie w taki sam sposób. Yy, czyli cebula, trochę czosnku yy, i później reszta warzyw. Teraz dorzucam czosnek i tutaj przy czosnku trzeba pamiętać, żeby nam się nie przypalił, ponieważ przypalony czosnek yy, robi się bardzo gorzki. Także tutaj sobie mieszam.
A ja teraz zacznę akurat kalafior panierować. Będziemy obtaczać kalafior w bułce tartej. Także będzie on później chrupki tak naprawdę. I tak kawałek po kawałku.
I teraz dorzucam resztę warzyw. Ja myślę, że z tej zupy, tej zupy wyjdzie mi akurat, słuchajcie, wydaje mi się, że na dwa dni. Jeżeli ktoś nie chce, nie chce jeść dwa razy z rzędu tej samej zupy, to polecam zamrażanie. I dla mnie takim patentem jest to, że przed dodaniem czegokolwiek śmietankowego, czyli mleka, śmietanki, czy, czy na przykład mleka kokosowego, po prostu odkładam połówkę i zamrażam.
Kasiu, ale tak naprawdę to wszystko tak ładnie pachnie, że ja szczerze mówiąc zastanawiam się, czy to nie będzie na jeden dzień, wiesz?
Aha, myślisz, że śniadanie, obiad i kolacja?
Wydaje mi się, że tak. Ja już w tym momencie kalafior mam popanierowany, jest na blaszce. Dodajemy do tego naszą marchewkę na słodko, ale starajmy się, żeby było na blaszce oddzielone, żeby tak naprawdę smak pikantny trochę się oddzielał od tego smaku słodkiego.
Piekarnik mamy nastawiony w termoobiegu na dwieście stopni i będziemy tak naprawdę po kolei, to znaczy co jakiś czas sprawdzać i zmniejszać temperaturę. Jak na razie ona potrzebują warzywa trochę więcej y, ciepła, dlatego będzie dwieście stopni i będziemy obserwować. A teraz wezmę się za coś słodkiego i będą to jabłka pod kruszonką.
Dobrze, a ja teraz przyprawię sobie jeszcze swoje warzywa. Sól.
Biorę jabłuszko, wcześniej obrałam i będziemy robić taką naszą tartę jabłkową. Na porę jesienną to jest wspaniała chyba rzecz. Nie wiem, Kasia, co mówisz? Jabłka jesienią?
Jabłka jesienią, no i jeszcze śliwki też, nie? Bardzo lubię śliwki z kruszonką.
Tak. Też by można właśnie z kruszonką śliwki podać.
Czyli nie robimy spodu dzisiaj.
Nie robimy spodu.
Szybko i sprawnie, czyli to, co, to właściwie to, co najlepsze w cieście z kruszonką, czyli owoce i kruszonka.
Tak. Oczywiście.
Bez ciasta.
Ja nie lubię ciasta.
Bez ciasta, no widzisz.
Ciasto uważam, że jest w tej kruszonce, wiesz? I tak naprawdę mamy obrane y, jabłuszka. Dodamy jeszcze do tego gruszkę. Nie wiem, czy lubisz?
Yy, lubię gruszkę, aczkolwiek powiem Ci, że nie jadłam pomieszaną z, z jabłkami i kruszonką.
No to dzisiaj będziesz miała y, możliwość spróbowania. To teraz biorę się za kruszonkę. Mąkę już mamy, dodajemy cukier i masło. I tak naprawdę nic więcej nie potrzebujemy. Owszem, są osoby, które dodają cukier waniliowy, proszek do pieczenia. Szczerze mówiąc, ja nie lubię w kuchni używać proszku do, piec- do pieczenia, także to będzie moja kruszonka. Nie wiem, jak wy robicie, każdy może zrobić swoją.
Ale co, na oko?
Tak, na oko. Powiem Ci, że Kaśka, w kuchni zawsze tak jakoś mm, robię ze wszystkim na oko i widzę, co jak wygląda i kiedy muszę czegoś jeszcze dodać, wiesz?
To widzisz, ja tak mam na przykład z zupami i z daniami mm, typu jakieś tam warzywa, sałatki, natomiast ciasto <laughs> ma dla mnie święte proporcje <laughs> zawsze i jak tylko próbuję eksperymentować, to mm, zazwyczaj mi nie wychodzi.
Dla mnie tak naprawdę proporcje W cieście wiesz co ma najbardziej? Beza.
No tak.
Beza tak, a resztę tak naprawdę no, kombinuję. Nigdy jakoś się nie, nie martwiłam o ciasto kruche, że mi nie wyjdzie, ale to może po prostu z biegiem lat już sobie miarkę wyrobiłam w dłoni.
Też prawda. No. Słuchajcie, my zrobimy taki patent, żeby nie marnować tej pietruszki i ona tutaj ma cienkie takie ogonki. Ja ją pokroję i dodam ją jeszcze teraz do naszej zupy. To sobie zostawimy do soku.
Kruszonkę mamy już przygotowaną, także będziemy ją teraz dawać do naszej tarty.
Zupę mamy zblendowaną i teraz <clears throat> wrzucę do niej na kolejne parę minut nasz kalafior i liście i ziemniaczki. Nasza zupa jest dosyć gęsta, więc ja tutaj doleję jeszcze, jeszcze troszkę wody. Znowu troszkę przyprawię, czyli sól i pieprz. Na koniec do zabielenia dodam tylko troszeczkę mleka kokosowego i naszej świeżej pietruszki. I zostawię do czasu, aż nasz kalafior się podgotuje i troszeczkę zmięknie.
I wyciągamy już nasz kalafior zapieczony z warzywami. Był trzydzieści minut w piekarniku. W połowie czasu zmniejszyłam na temperaturę sto czterdzieści stopni i tak nam właśnie doszedł. A teraz już nie czekamy, od razu dodajemy naszą tartę jabłkową.
I zwiększamy do stu sześćdziesięciu stopni i tak nam będzie dochodziła.
Czyli teraz nasze smoothie zrobimy.
Czekaj, mogę tobie w czymś pomóc?
Mhm. Wiesz co? Nie, chyba, nie wiem. Kroję gruszkę.
No dobrze, no to ja chociaż dorzucę pietruszkę
Pietruszkę.
i seler.
Wykroję tylko pestki.
A wiesz co, Kasia? Zdradzę Ci, co moja mama robi z obierką od banana. Czy Ty masz pomysł na to?
Wiesz co, gdzieś pewnie widziałam jakieś filmiki, że można tym coś wyczyścić.
Wiesz co, ale powiem Tobie tak, jeśli mm, ktoś uwielbia kwiaty, to zalewasz to na noc wodą i masz nawóz do kwiatów, tak.
Mm, ale... Sekundkę. Ale co to zgnije pewnie, tak? Całkowicie się rozłoży?
Nie, będzie brązowe i puści ten sok, czyli swoje witaminy przekaże naszym roślinkom. Także jak lubisz kwiatki, to spróbuj.
Muszę spróbować. Chociaż ja mam w pokoju jednego żywego kwiatka.
Wiesz, ja się nie będę przyznawać, ja też nie lubię kwiatów. <laughs>
Dobra, to co? Y, trochę wody, tak?
Tak. I, i tutaj mleko kokosowe.
I mleko kokosowe.
Oczywiście bez dodatku cukru.
Bez dodatku cukru. Yy, dobra, to przykrywamy.
I blendujemy.
No właściwie banan jest bardzo wyraźny. Selera praktycznie, selera praktycznie w ogóle nie czuć.
Kokos również.
Yy.
Pietruszkę też nie czuję.
Mm-mm. Przydałby nam się lepszy blender, który zmiksowałby to na taką bardzo gładką, gładką masę.
Tak, czuć, czuć co najwyżej se, selera naciowego kawałeczki, ale tak, to jest pycha.
Kawałeczki. Tak, kawałeczki.
Tak, bo my tak poza wizją mm, wybrałyśmy seler, jabłko, papryka i Kasia tutaj obiera i kroi, a ja robię w tym momencie sos.
Wyczuwalne. Tak.
Y, musztarda stołowa, do, do tego dodajemy miód, soku z cytryny
Taka klasyczna sałatka z selera, to chyba właśnie seler, jabłko i orzechy, prawda?
Tak.
Orzechy włoskie.
I trochę oleju. I wymieszamy wszystko i już będziemy mieli sos gotowy do sałatki.
Teraz Sylwia, pytanie kluczowe. Ile z tego, z tych wszystkich dań, które <laughs> przygotowałyśmy, zje twoje dziecko?
Wiesz co? To, co było słodkie, chodzi ci o, dziś, o, te, o, o dzisiejszy, czyli zje tartę, zje marchewkę i pietruszkę.
O dzisiejsze, tak, tak.
Kalafior może też, bo jest panierka.
Mhm.
Wiesz, zupę pewnie by spróbowała, ale niestety sałatki pewnie by odmówiła.
To moje dzieci zjadłyby, przypuszczam, żeby pożarły kalafior, bo kalafior z, z bułką tartą bardzo lubią. Kruszonka na pewno by zniknęła. Nie wiem, czy jabłka, ale <laughs> kruszonka na pewno by zniknęła.
Czyli to chyba mają po mamie.
To chyba mają po matce. Sałatka, seler, jabłko absolutnie w ogóle zapomnij. Zupę Maksiu by zjadł, Emma pewnie nie. Pewnie by...
No widzisz, Emma pewnie by mięska poszukiwała.
Emma by szukała mięsa.
Tak? Słuchajcie, tu już mamy właśnie sos zrobiony. Widzicie, konsystencja jest taka płynna i naprawdę to jest cudowny sos, który można dawać do każdej sałatki. Już dodam, nie? Będą się mieszały.
No ale tak naprawdę porcje, które robimy, bo tu jest, mamy jedno jabłko, cztery, no fakt, że wykorzystałam cztery y, patyki selera, y, ale jest tego w sumie bardzo dużo, więc myślę, że na rodzinę czteroosobową to tego wszystkiego i tak nam mm, zostanie.
Chociaż powiem tobie, że pięcio-, sześcioosobowa też się naje, w zależności od tego, jakie mamy dzieci. Słuchaj, mamy jeszcze ser kozi.
Mm, zrobienie dressingu też mamy.
Co mówisz? Dodajemy?
Wrzucamy? Można wrzucić.
Ja bym też dodała.
Tylko pokroję.
Mhm.
Już jest.
Już wyciągamy naszą tartę. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. I jeszcze lepiej będzie smakować. Kaśka, i dotarłyśmy do finiszu. Mamy, zobacz, obiad dwudaniowy i deser.
I deser.
To wszystko smacznie wygląda.
Ja, słuchaj, ja bym się tym na pewno najadła. Zupa jest bardzo pożywna. Yy, drugie danie też. Jak, jak ktoś dorzuci jeszcze mięso, to już, to już w ogóle.
Mhm.
No i deser.
Powiem ci, nie, ja nie mogę się oprzeć. Ja biorę, ja biorę i próbuję. A ty?
To ja też. Ja ten kalafior, bo kalafior jest wspaniały.
Kasia, pyszna jest ta zupa.
Tak?
I powiem wam tak, korzystajcie z wszystkich resztek. Z tego kalafiora można zrobić cuda.
Właściwie w ogóle nie, nie czuć, że to, że to są jakieś listki, prawda? Czy...
Oczywiście, że tak. Mhm.
Mm, to jest naprawdę pyszne. Super. A to
Spróbowałam przed, jest obłędnie pyszne.
bardzo smaczne. Wszystko super chrupie. Mm. O tych naszych daniach powinien się jakiś dietetyk chyba wypowiedzieć, co?
Mhm.
Ile mamy, ile mamy dobroci na talerzach. Mm, także zachęcamy do... I bardzo jestem dumna, że zrobiłyśmy y, poza masłem w kruszonce w stu procentach wegańskie, wegański posiłek.
Mhm. Tak, oczywiście. Mhm. Wiesz, można byłoby pokombinować, żeby było wegańskie i zrobić to na y, oleju kokosowym, ale masło daje ten maślany smak kruszonki.
Ale masło w kruszonce jest.
Ja, ja powiem Tobie, że nie wyobrażam sobie innej kruszonki niż ta.
Zostańmy przy tym. Klasyczna kruszonka, warzywa, miks właściwie resztek, co nam zostało, bo został nam seler, jabłko nam zostało i y, papryka.
Tak, i przepyszna zupa, którą polecam. Naprawdę. Powiem Wam,
Cztery minuty, cztery minuty, pan, pan Irek nam już miga, że już musimy kończyć, bo się kończy bateria w kamerach.
do kolejnego razu. Pa!
Smacznego, pa pa!